Siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w kolejnym TechNIUSie. I dzisiaj prawdziwie nowa, świeża technologia, nie rozmawianie o dostępnościach czy też braku dostępności kart graficznych, chociaż jak starczy nam czasu, to żeby dociągnąć do tych 10 minut. Żartowałem. Porozmawiamy sobie dzisiaj o technologii układania chipów 3D. W tym momencie AMD zaprezentowało taką technologię. Ono już w sumie zaprezentowało na targach CES, czyli w styczniu, wzrost obecnych teraz na rynku Ryzenów serii 5000 o 15% za pomocą dołożenia pamięci cache na górę każdego rdzenia CCD. Teraz AMD mówi, że ta technologia będzie skalowana, będzie procesor na procesorze, rdzeń na rdzeniu. Nieźle się to zapowiada, a my dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Przypominam Wam o konkursie na kod do GeForce Now. Pół roku GeForce Now za darmo ode mnie. Pooglądajcie wczorajszy film albo wbijcie chociaż w opis pod tym filmem, albo też na Discorda, albo na grupę na Facebooku. Tam jest opisane, co należy zrobić, żeby wygrać ten kod. Zaobserwować mnie na Insta, polubić na Facebooku i wysłać swój wynik ze speed testu szybkości internetu i voilà, można wygrać. A my już dzisiaj przejdźmy do tego, co AMD zaprezentowało i jak to wszystko może genialnie przeskalować się w przyszłości. Zapraszam do oglądania. Oczywiście też oprócz obserwacji na Instagramie i lajku na Facebooku zostawcie też subskrypcję pod tym filmem, bo strasznie zwolniły, aż tu Drakuś dzisiaj ze mną jest, ale wam go pokażę na Instagramie, żeby przypilnować, żeby każdy zostawił suba. No dobra, więc przejdźmy do tego AMD. AMD pokazało na targach CES w styczniu tego roku technologię właśnie 3D V-Cache. Pokazali oni, że poprzez dołożenie dodatkowej pamięci cache na każdy rdzeń CCX, czyli na procesory maksymalnie 96 MB, czyli na procesory z jednym blokiem CCX, w sumie 96, a z dwoma blokami, czyli Ryzen 7, Ryzen 9, aż 192 dodatkowe pamięci megabajty cache'u i to ma oferować wzrost o 15%. No oczywiście możemy podejść do tego z dystansem, bo producent jak przeprowadza sobie jakieś testy, to podaje ten maksymalny wzrost, jaki udało mu się w jakimś tam poszczególnym scenariuszu osiągnąć. Jaki to jest scenariusz, czy gamingowy, czy jakiś benchmarkowy, czy wielordzeniowo, czy jednordzeniowo? O tym w sumie nie wiadomo. Na pewno przyniesie to wzrost wydajności i to jest właśnie broń AMD na walkę z Intelem Alder Lake'iem. I wiecie co? To jest tak naprawdę dopiero prototyp tej broni i zapowiada się genialnie. AMD po pierwsze, jeżeli chodzi o technikalia, chwali się tym, że udało im się zmniejszyć grubość upakowania tej warstwy do 9 mikronów.
Dużo, dużo mniej niż nanometry. Jak macie jednostki lecąc w dół, no to są nanometry, a potem jeszcze mniejszą jednostką są mikrometry. I 9 mikrometrów to jest grubość tego połączenia. U konkurencji, jak podaje AMD, wynosi to 30, nawet 50 mikronów. I mowa tutaj oczywiście o Intelu, bo jeżeli chodzi o pakowanie chipów 3D, AMD nie wymyśliło tu koła na nowo. Ta technologia jest, ona funkcjonuje, jest tylko dopracowywana. Procesory Intel Lakefield działają pod kontrolą tej technologii, jakby mają zaimplementowaną tą technologię. Są to też procesory hybrydowe, więc w stosunku do tych procesorów Alder Lake też nie będzie niczym nowym tak naprawdę. W przyszłości wykorzystać do naprawdę spektakularnych rzeczy. Jakby następnym krokiem w rozwoju tej technologii będzie układanie procesora na procesorze. I to jest bardzo ciekawy pomysł. Zastanawiam się, jak to wszystko termicznie będzie dawać radę. Prawdopodobnie moim zdaniem ten bardziej grzejący się albo mniej grzejący, nie wiem jak ja bym sam to ułożył, procesor będzie u góry albo u dołu i poprzez niego będzie też transferowane ciepło częściowo dopiero do odpromiennika, więc któryś z tych procesorów, no na pewno ten u góry, bo będzie raz, że podgrzewany przez ten u dołu, a z drugiej strony ten u dołu może być też izolowany przez tego u góry. Kto to wie? Piszcie swoje pomysły w komentarzach, jak wam się wydaje, który procesor by się bardziej grzał, ten u dołu czy u góry, jeżeli nałożymy na siebie dwa procesory. Natomiast bardzo, bardzo fajny pomysł. Dzięki temu dużo więcej rdzeni na tej samej powierzchni można zmieścić. I to by tłumaczyło, dlaczego AMD nie zwiększa rozmiaru swojej podstawki AM5 i dlaczego zaczyna stosować nową technologię na tej samej wielkości chipie tak naprawdę, więc bardzo fajne podejście. Później w następnych krokach rozwoju tej technologii można byłoby umieszczać poszczególne rdzeń na rdzeniu jeden do jednego, bo wiecie, procesor na procesorze, on może być w jakiś bardziej chaotyczny sposób umieszczony. Rdzeń na rdzeniu to już jest bardziej precyzyjne dopasowanie. Później można byłoby poszczególne moduły umieszczać jeden na drugim. Na przykład moduł od obliczeń FP16 czy FP32 jeden na drugim. Te moduły, wiecie, teraz w procesorze to wygląda troszeczkę tak chaotycznie. Te moduły są połączone tak, żeby każdy z nich tworzył taki samowystarczający troszeczkę klaster. I te klastery w tych procesorach są powielane, tworząc jakby taką całą sieć przeróżnych rodzajów klasterów. To nie jest tak, że w jednej części procesora są rzeczy odpowiedzialne za jedną rzecz, znaczy troszeczkę tak jest, ale one muszą w taki specyficzny sposób ze sobą korelować. I teraz AMD planuje w przyszłości, oczywiście w kolejnej gdzieś tam iteracji tego rozwinięcia procesu układania rzeczy 3D. Oczywiście to może być ślepy zaułek. Już z takimi rzeczami mieliśmy, jeżeli chodzi o technologie komputerowe, do czynienia. Wiele technologii powstawało, było rozwijanych, było tam masę kasy pompowane, po czym wszyscy dochodzili do wniosku, to nie ma sensu, to nie wypali, z tego nic nie będzie, skończmy z tym. Ale ja szczerze mam nadzieję, że ta technologia wypali, bo widać w niej ogromny, naprawdę ogromny potencjał na to, żeby ją skalować, dzięki temu dokładać kolejne rdzenie, tworzyć jeszcze mniejsze procesory ułożone 3D, bo wiecie, to jest tak troszeczkę jak z miastami. Boli mnie, jak patrzę na przykład na swoje miasto Kraków, które rozrasta się bardzo mocno na boki, a nic do góry. Tyle przestrzeni w górze jest, tyle niezagospodarowanego miejsca do góry albo też w dół. Prawda? Żyjemy w świecie 3D, a troszeczkę rozwijamy się tak dwuwymiarowo, tylko na płaszczyźnie i nie korzystamy z tej osi Z, która daje nam gigantyczny potencjał. Identycznie w przypadku procesorów. Tam ta oś Z nie jest bardzo dobrze zagospodarowana, raczej rozwija się rdzenie w płaszczyźnie, czyli XY, tak? Tworzy się coraz większe, coraz szersze rdzenie o coraz większej powierzchni, a ich grubość stosunkowo nie rośnie. Ta technologia pozwoliłaby dokonać wzrost, jeżeli chodzi o grubość. Termicznie i w ten sposób jakby to wyszło, nie do końca jestem tutaj pewny. Moim zdaniem jest to jakiś problem do rozwiązania. AMD już tutaj mówi o tym, że pomiędzy poszczególnymi warstwami obliczeniowymi byłyby warstwy odpowiedzialne za odprowadzanie ciepła, więc już mają pomysł na to, żeby taką termiką takich układanych 3D rdzeni się zajmować. I daje to gigantyczne spektrum rozwoju, nie tylko jeżeli chodzi o procki, ale też karty graficzne, co też jest prockiem, tylko że graficznym, pamięci RAM, cała masa elektroniki mogłaby z dobrodziejstw tego typu rozwiązania skorzystać. Tylko że tak jak mówię, to nie jest rozwiązanie, które teraz się pojawiło i hura, mamy nowy grafen, rozwijajmy go. No nie, to jest technologia już w sumie dość mocno znana, ale dopiero być może przy tych, że tak powiem, skalach, przy tych procesach, które będą w 5, za chwilę w 2 nanometrach, takie rozwiązania będą bardziej dostępne i lepiej będą się skalować. Trzymam kciuki za AMD. Jeżeli oni poprzez dodanie tylko pamięci V-Cache zrównają się, zawalczą jak równy z równy z Alder Lake'iem, to chapeau bas. Co dopiero w przyszłości, kiedy ta technologia będzie poprawiana, ulepszana i będzie stała na jeszcze wyższym poziomie. To wtedy naprawdę możemy dostawać spektakularne konstrukcje, które no w małych rozmiarach będą oferować gigantyczną moc. Tak jak mówiłem Wam we wczorajszym odcinku, zintegrowane karty graficzne. Wyobraźcie sobie, że teraz karta graficzna musi gdzieś tam z boku procesora się zmieścić na tym PCB, tak? Gdzieś tam taki chip mały trzeba wsadzić, żeby on nie zajmował zbyt dużo miejsca. Jeżeli rozwój tej technologii 3D byłby na tyle sprawny pod względem optymalizacji właśnie energetycznej czy termicznej, mamy procka, a na to ryb kartę graficzną, pełnowymiarową kartę graficzną, albo jeszcze lepiej, jak słusznie jeden widz zasugerował, karta graficzna ze zintegrowanym prockiem na górze. I to byłoby coś. Wyobraźcie sobie taki duży, no bo karty graficzne powierzchniowo jakby te chipy są większe od procesorów, że też zależy jakie, nie? Ale te najwydajniejsze to są kawał rdzenia i na to byk procesor sobie umieszczamy. I mamy takie wszystko dwa w jednym. Procesor z kartą graficzną w takim module. To jest genialne, wydajne i wow. Pytanie, jak to się wszystko będzie grzało, czy to się jakoś nie będzie izolowało razem, bo to wszystko fajnie brzmi w teorii, nie? Zróbmy procesor na to, przylutujmy to może złe <laughs> powiedzenie, złe określenie, nanieśmy kartę graficzną albo no kartę graficzną, na nią nanieśmy procesor i wow, jaka cudowna technologia, już w ogóle powinniśmy tak budować. Po pierwsze, jakby niszczy nam to możliwość skalowania, tak? Bo będziemy mieli sparowany konkretny procesor z konkretną kartą graficzną i nie będziemy nic mogli zmieniać. Fajne rozwiązanie dla osób, które nie lubią rozbudowywać. Albo z drugiej strony bardzo fajne rozwiązanie dla tych wszystkich, którzy borykają się z odwiecznym pytaniem, czy będzie bottleneck. A jak tak, to po jakiej stronie? Dostaną od producenta już sparowany procesor z odpowiednią kartą graficzną, tak jak w laptopach troszeczkę jest i koniec, po kłopocie później tylko wymieniają całość. Mi się osobiście takie rozwiązanie podoba, dla mnie osobiście nie, z tego względu, że no ja jednak lubię mieć osobną kartę graficzną, osobny procesor, daje nam to większe możliwości skalowania, jakby zarządzania tym sprzętem, rozbudowywania go. Oczywiście takie konstrukcje wielochipowe byłyby dużo droższe, no ale jeżeli w takich zastosowaniach jak na przykład laptopy, gdzie i tak się nie zmienia karty graficznej, w innych jakichś przenośnych konsolach, ogólnie w konsolach, takie rozwiązanie myślę sprawdziłoby się bardzo, bardzo ciekawie. A z drugiej strony ktoś zapyta, a po co? A po co coś takiego, skoro można to umieścić na płycie głównej czy na jakimś większym kawałku PCB gdzieś tam daleko od siebie, taką kartę graficzną i procesor. To po co to budować jedno na drugim? Racja, owszem, ale wyobraź sobie, jak skróca się droga, jaką przebywa Informacja. Ona tutaj naprawdę przebywa w ułamku sekundy i może ją przebywać bardzo wieloma ścieżkami. Jeżeli karta graficzna jest oddalona od procesora o taką odległość jak teraz, to ta informacja z prędkością światła już w tym świecie, że tak powiem, kwantowym, bo jakby światło, no to już zaczynamy mówić troszeczkę o kwantach. W tym świecie kwantowym już ta informacja podróżuje znaczący czas. Czas, którego nie można zbagatelizować. Nie bez powodu na płytach głównych elementy są rozmieszczone w ten, a nie inny sposób. Nie bez powodu procesory mają taką, a nie taką wielkość. Ze względu właśnie na tą podróż sygnału, że ona nie może być zbyt długa. Jeżeli skrócić by tą wymianę informacji między kartą graficzną a procesorem do właśnie takiej malutkiej odległości, albo całe moduły pamięci RAM, wszystko poukładane w takim stacku, to byłoby coś. Natomiast jest to raczej technologia przyszłości, jest to, że tak powiem, taka odpowiedź troszeczkę na to, co dalej z procesorami. Skoro już za niedługo dojdziemy do pewnej granicy, gdzie nie będziemy mogli zmniejszać tego procesu w nieskończoność. Owszem, poniżej nanometrów są mikrometry, ale czy doczekamy się procesorów w procesie kilkudziesięciu mikrometrów, kilkunastu albo nawet kilku mikrometrów? Być może tak, ale jakby taką protezą, zanim osiągniemy możliwości technologiczne do produkcji takich procesorów, albo zanim znajdziemy materiał, czy też przystosujemy grafen, stworzymy innego typu komputery, no to taką protezą moim zdaniem bardzo dobrą będzie technologia układania właśnie w stosy wszelkiego rodzaju chipów. Mi się to bardzo podoba, czekam na dalszy rozwój ze strony AMD i przede wszystkim czekam na odświeżone Ryzeny z zastosowaniem tej technologii. Jestem ciekawy, jak to się sprawdza w rzeczywistości. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Jeżeli ktokolwiek z Was dysponuje wiedzą na ten temat, albo przypuszczeniami, albo jakimiś dywagacjami, z chęcią poczytam takie komentarze pełne jakichś pomysłów na ten temat. Naprawdę uwielbiam czytać takie wasze merytoryczne komentarze, gdzie prowadzicie dywagacje, jak jakaś technologia wygląda, jak mogłaby wyglądać, do czego to prowadzi, czy macie jakieś za, jakieś przeciw. Jakby dobrą teorią naukową, czy też dobrym podejściem naukowym jest falsyfikowanie pewnych założeń. Tworzymy sobie założenia i teraz je obalamy. Im więcej sposobów na obalenie danej teorii, tym więcej rozwiązań, które możemy wykonać, żeby tą technologię sfinalizować. To nie jest tak, że teoria naukowa czy jakieś rozwiązanie konstrukcyjne ma być doskonałe od startu i no nie, jakby oni zrobili coś takiego, albo ty, Benek, proponujesz coś takiego.
To jest złe, bo coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, więc to nie wypali. To jest właśnie dobre, bo coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i to coś tam, coś tam, coś tam, coś tam można zacząć rozwiązywać, żeby uzyskać finalny produkt. Oczywiście czasami napotkamy ścianę nie do przejścia i rozwiązanie nie do rozwiązania. Wtedy się poddajemy i wtedy jakaś technologia jest porzucana. Fajne dywagacje, uwielbiam takie nowe technologie, bo głównie o to właśnie chodzi w TechNIUSie. Oczywiście temat kart graficznych też i procesorów jest przeze mnie rozwijany, no bo jakby interesuję się tym, chciałbym mieć te wszystkie nowe rzeczy. Na etapie zakupu karty graficznej jestem, bo potrzebuję jej, więc o tym dużo mówię na swoim kanale, bo to jest to, co w tej chwili najbardziej mnie pochłania. Ale jak, nie wiem, będę kupował mieszkanie, to <laughs> będę wam o tym mówił, albo jak kupię samochód elektryczny, to pewnie będzie najwięcej newsów o samochodach elektrycznych. Swoją drogą dzisiaj miałem jazdę testową ID4. Oczywiście dla mnie jest to odległy zakup, w tym momencie nie mam funduszy na takie auto, ale auto jak najbardziej zacne, więc tutaj o tym znowu wrzuciłem wam zdjęcia na Instagrama, jeżeli chodzi o ID. To o takich rzeczach wam będę mówił, bo tutaj nie chodzi o takie beznamiętne, robotyczne powtarzanie wam jakichś informacji, ale o tym, żeby dodać ten aspekt ludzki z mojej strony wynikające. To są subiektywne, a nie obiektywne informacje o technologii przekazywane. Staram się, żeby były obiektywne pod względem ich merytorycznego czy też technologicznego wkładu w nasze życie, ale jakby moja subiektywna opinia i tak w tych newsach wybrzmiewa. I ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję, strasznie przedłużyłem ten film, ale lubię sobie do was pogadać. Dajcie znać, kto pooglądał do końca, piszcie te komentarze, a ja wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy. Komentarze oczywiście zapomniałem dodać na temat tych technologii, jak one wam się podobają. Miłego dnia, wieczoru, nocy. Widzimy się jutro o 17:45, bądź też w późniejszych godzinach, jak jakiś poślizg zaliczę. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!